I my możemy oceniać sobie, że ten czy tamten się nie nadaje na niebo, że ten czy tamten nie jest dobry, że ten czy tamten uczynił według nas oczywiście takie straszne rzeczy. A Pan Jezus mówi w Ewangelii, przyjdą ze wschodu i z zachodu i z północy i z południa, czyli zewsząd przyjdą. Wszyscy, których macie dookoła, przyjdą i będą zbawieni, zasiądą w Królestwie Bożym. Bo wam się wydawało, że to są ostatni, że oni są ostatni, tacy o, tam, oni się nie nadają. My to tak, my to znamy Pana Jezusa, oni się nie nadają z północy, z południa, ze wschodu i z zachodu. I oni zasiądą przy stole, ci ostatni. I oni zostaną pierwszymi. A nam może się wydawać, że jesteśmy tak blisko, a jesteśmy ostatnimi. Jaka jest kondycja naszego serca? Jaka jest kondycja naszego serca? Czy nasze serce zmieści się przez ciasne drzwi? Czy nasze serce kocha? Czy nasze serce walczy z grzechem? Czy nasze serce nie osądza? Czy nasze serce stawia siebie na ostatnim miejscu, a innych na pierwszym? Oby tak było. Amen.